Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax i mam dla Was tym razem set kości. Set na armię umarłych, na Army of the Dead. Słuchajcie, moi drodzy, to jest bardzo, bardzo mocny set i udało mi się póki co nim najdalej, najwyżej się wspiąć. Nie będę Wam mówił, które Greater Rifty, bo em, jest to tajemnica, bo będzie to w filmach z próbami rekordu. A tymczasem, moi kochani, ja Wam pokażę, jak to mniej więcej działa, jak to mniej więcej poukładane jest i co to robi. Ogólnie cały set polega na robieniu damage'u przez szkieletowych magów, którzy zaś redukują cooldowny na Army of the Dead i potęgują damage. Mm, oprócz tego dla przeżywalności używam zbroi z kości, tak żeby się bardzo fajnie, żeby się bardzo fajnie rymowało, która jeszcze zwiększa damage dodatkowo. Oprócz tego używam klątwy, która zwiększa damage i miniony, które są poniżej piętnastu procent życia, giną po prostu. Do um, odnawiania esencji i życia mam pożarcie oraz wyssanie krwi, dwa skille. Kiedy brakuje korpsów, używam wyssania krwi. Kiedy są korpsy, w sekundę odnawiam sobie oba zasoby. I tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o skille. Magowie są statyczni, nie są, to nie są ci magowie, którzy chodzą, tylko to są magowie, którzy rzucamy w jednym miejscu i oni rzucają takie, widzicie, taki damage w okolicy. Ale jeżeli chodzi o set, to on sprawia, że miniony mają szansę na zredukowanie cooldownów Armii Śmierci o jedną sekundę, kiedy uderzają. Oprócz tego mamy damage reduction jeden procent na pięć sekund, kiedy nasze miniony uderzają, czyli i max pięćdziesiąt stacków, czyli pięćdziesiąt procent damage reduction możemy sobie nabić i to się dosyć dobrze i długo trzyma. No i na końcu każdy Skeleton Mage zwiększa damage mini, reszty mini, nie, zwiększa damage minionów i Army of the Dead by dwieście procent, czyli o dwieście procent zwiększa damage od Army of the Dead, który ma dwanaście tysięcy procent weapon damage na bardzo dużym obszarze. Tak więc jest to naprawdę, naprawdę moc. Oprócz tego obietnica podróżnika z różą wiatrów dla przeżywalności i damage'u. Jedność żywiołów, te ci magowie są z trucizny, żeby tak się uzupełniało. Poza tym nie mam zbyt dobrych pierścieni, Parta po to, żeby przeżywalność wzrosła z przerolowanymi żywiołami na trucizny. I jeżeli chodzi o kamienie, to tutaj ciągle sobie żongluję tymi kamieniami. Na ten moment mamy zmorę potężnych, zmorę uwięzionych oraz ezoteryczną alterację. To troszeczkę zostało z tych rekordów i na tych niższych podejrzewam, że sprawdzają się lepiej inne gemy, ale wiadomo, dojdą itemy, dojdą zmiany w tym balansie, dlatego nie ma się co na tym za bardzo skupiać, żebym wam teraz przekazywał każdą rzecz dokładnie. Broń oraz tarcza całkowicie z przypadku, po prostu starożytne i dobre na ten moment na nekromanty. Nic lepszego mi nie wypadło. I moi kochani, jak to dokładnie działa, zaraz wam zaprezentuję. Standardowo Greater Rift czterdzieści pięć odpalimy i zobaczycie, jak te cooldowny się redukują, jak pożeramy zwłoki, jak to wszystko działa.
Ciekawie było.
Ok, na początku najważniejsze wskoczyć w dużą grupę mobów i zbroję, zbroję z kości sobie na nich wbić. Najlepiej jakąś grupkę sobie zebrać, dziesięciu zestakować i wtedy uderzyć. Ok, mamy dziesięć staków, rzucamy klątwę, rzucamy Army of the Dead i szkielety nasze zrobią resztę. Zobaczcie sobie, jak, jak szybko odzyskałem zasoby po użyciu tego wszystkiego. Um, przejdźmy sobie dalej. Niestety nie mamy żadnej mobilności w tym zestawie.
Uważaj, to może być pułapka.
Okay. Tutaj musimy uważać. Zobaczcie, jak cooldown z Army of the Dead się bardzo fajnie redukuje.
Twoja śmierć nadchodzi.
Tutaj akurat nie ma z takiego, nie, nie mam jak wam pokazać, ale, bo jest za mało mobów, ale zaraz postaram się wam zebrać większą grupkę. Chodźcie, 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 chodźcie wszyscy, chodźcie, chodźcie. Pyk, mamy dziesięć, rzucamy klątwę i rzucamy magów, którzy, widzicie,
Będą z ciebie ładne zwłoki.
Army of the Dead jest naprawdę e, szybko teraz się mm, nabija nam, ale poczekamy sobie z tym na elitkę.
Muszę czekać. Potrzebuję esencji.
Wyścimy troszeczkę, troszeczkę pożryjmy zwłok, żeby było tego. Ja to, jak widzicie, się nie spieszę szczególnie, tym bardziej, że... Dobra.
Pochłonie cię noc.
Mamy elitkę. No kurczę, akurat jak użyłem. Ale damage przerobiony przez te, przez tych magów jest naprawdę mocny, nawet bez tego Army of the Dead. No, to jest, ta czterdzieści pięć to jest taka, to jest taki pokazowy, e, pokazowy Greater Rift, który już, nie wiem, tak sobie kiedyś już wybrałem, tak, tak sobie zawsze pokazuję te buildy, żeby nie było stresu, żebym mógł wam wyjaśnić dokładnie, żebym mógł wam zaprezentować, a sama czterdziestka piątka, no to to już jest taki obszar, że można coś pokazać.
Potrzebuję esencji. Świat nie zniesie więcej twojej obecności.
Nie ma, to nie jest normal, to nie jest um, wysoki, um, to jest taki, że można fajnie wszystko zaprezentować. Ok, jest duża grupka bardzo.
Niech się ten cooldown do Army of the Dead zwiększy. Jak widzicie, zbroja z kości tak wygląda, kiedy jej użyjemy. Tutaj pyk.
Potrzebuję. Rozkładaj się i gnij.
No i już połowa. Uży-, użyłem, a tu już połowa jest znowu nabita. Oczywiście, jak wiecie, tutaj można grać różnie, biegać. Można sobie zamiast tej klątwy wrzucić, zamiast tej klątwy można sobie wrzucić na przykład e, ten teleport taki i on e, naprawdę przyspieszyłby nam te speedowanie.
Potrzebuję. Muszę czekać.
Ja tak muszę zrobić, muszę sobie w końcu te kamienie ponabijać.
Potrzebuję. Będą z ciebie ładne zwłoki.
Można również sobie użyć na przykład w kostce Kanajego e, Ingema. W ogóle e, zauważyłem, że on, ludzie z Ingemem biegają w ręku bardzo często, a ja dobrego, stworzonego Ingema niestety nie mam. Też wiem, że czasem lepsza jest sama pasywka z Ingema niż, niż damage jakiś tam. Mniejszy lub większy.
Za mało esencji.
Tutaj mamy za mało esencji. Skąd to się bierze? Ok, wyssajmy sobie, nie ma żadnych zwłok. Musimy to zrobić tak.
Rozkładaj się i gnij.
No i używamy magów. Oni, jak widzicie, demolują tą elitkę. Przynajmniej na tym poziomie trudności. No, jeżeli chodzi o nekromantę, to mam taką wymówkę, że na wyższe, na wyższych wam nie pokazuję testów, bo na wyższych Greater Riftach, bo nie ma jeszcze do niego przedmiotów. Ale w kostce Kanajego pojawiło się, uwaga, ostatnio kilka,
Muszę mieć więcej esencji. Twoja śmierć nadchodzi.
kilka itemów, które można sobie podglądnąć. Większość nie ma opisu, tylko chyba sześć ma już jakiś opis, ale można coś z tego wyciągnąć. No, oczywiście zrobię o tym osobny film, moi drodzy.
Nie bój się końca.
Nie bój się końca, oczywiście chodzi o koniec Greater Rifta, tak to mniej więcej e, działa. Nie chcę wam za bardzo przedłużać, jeżeli już druga mapka nie będzie jakaś otwarta. O, właśnie, proszę, pięknie, bardzo ładnie, jest otwarta. Trzeba naszą zbroję z kości sobie naładować na większej grupce jakiejś. Poproszę większą grupkę. O, o, coś w tym stylu. Wow, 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 jeszcze tutaj kurde zginę czy coś.
Za mało esencji. Twoja śmierć nadchodzi.
Jak widzicie, pożarcie strasznie szybko e, ładuje esencję. Jeszcze można się bawić tą esencją i nie zżerać wszystkich zwłok na raz, tylko mm, dobrze nimi rozporządzać. O, jakiś lag się tu pojawił. Nie chciałem, żeby ten film się zakończył rzuceniem z serwera, bo tak się często zdarza, niestety. Mm, Jedną z prób rekordu, która naprawdę szła bardzo dobrze i bardzo po mojej myśli, przerwało, przerwał disconnect. I to nie z mojej strony, tylko po prostu serwery Blizzarda sobie ze mnie zakpiły.
Świat nie zniesie więcej twojej. Świat stał się bezpieczniejszym.
Brzmi, jakby miał ten sam głos, co ten, co ten Templariusz. Ale o, chyba tak nie jest. Wątpię. Nie? W każdym razie w wersji angielskiej brzmi zdecydowanie lepiej.
Wzywa cię twój grób.
Okej, wrzućmy tu parę. Okej, jak widzimy, magowie robią super damage. Tutaj Army of the Dead. No i bardzo fajnie. Zaraz jeszcze wam pokażę, jak walka z bossem wygląda. Zachowamy sobie na nią specjalnie wszystkie cooldowny.
To może być pułapka.
No jak widzicie, elitki padają no niesamowicie szybko. Ta klątwa też robi swoje.
Świat nie zniesie więcej twojej obecności.
Dobra, weźmy sobie obelisk szybkości.
Muszę czekać.
I mamy koniec mapki. Jak tam Army of the Dead nasze? Już niedaleko. Sporo jest kości, niestety tylko na trzech se naładujemy.
Potrzebuję esencji.
Naładujmy sobie esencję.
Pochłania cię słabość!
pięćdziesiąt sześć procent. Poprosiłbym elitkę. Będziemy kończyć. O, proszę, jak na zawołanie. Dziękuję bardzo. Rzucamy klątwę, rzucamy to i rzucamy magów.
Za mało esencji.
Zeżryjmy sobie trochę zwłok dla esencji. Już mamy z powrotem naszą esencję. Pękł jak trzeba. To jest oczywiście czterdzieści pięć, czyli T dziesięć, żadne wyzwanie jakieś specjalne, ale sami widzicie, że gameplay wygląda bardzo przyjemnie. Nie jest to może szczyt, szczyt wszystkiego, ale wierzcie mi, że coś z tego dzięki itemom będzie można wykrzesać. Chodziło o to pewnie Blizzardowi, że ten Army of the Dead jest naprawdę bardzo ładnym i fajnym skillem, bardzo efekciarskim i pewnie na tym chcieli oprzeć ten set, dlatego że właśnie jest taki fajny i każdemu by się podobał, a jeżeli by nie był używany, no to by było troszeczkę szkoda wszystkim, tak? W każdym razie to by było na tyle. Dzięki wam wielkie, dajcie znać, co sądzicie o tym secie, o tym buildzie i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!